O Boże, ześlij cokolwiek, żebym się mogła uspokoić. Wszystko jedno co. Chwała ci, Panie. Jest moje lekarstwo na miłość. Dzień dobry! Co za miłe spotkanie. A co pan tu robi?
Stęskniłem się za panią i przyszedłem w nadziei, że panią tu spotkam. Los jak zwykle okazał się dla mnie łaskawy. No i jak samopoczucie?
Fatalnie. Moje samopoczucie bez pana zupełnie wysiada. Musi się pan nim bez przerwy opiekować.
Z największą przyjemnością.
I zamiast liczyć na jakiś przypadek, trzeba było zadzwonić, umówić się.
Słusznie. Czy pozwoli pani wobec tego, że dzisiaj złożę wizytę?
<laughs> Naturalnie, nawet zaraz.
Niestety, oprócz tęsknoty wezwały mnie pewne sprawy zawodowe.